Jest to nowa wersja E P dwa. On jest zdziebełko podobny. No może ten kształt troszkę jest podobny, ale jednak jest to zupełnie inny rower, który ma, jest, powiedziałbym, bardziej wyposażony niż E P dwa Pro, bo E P dwa Pro to był taki najprostszy rower z, z hamulcami zwykłymi, mechanicznymi, z silnikiem wtedy był pięćset watowym, teraz mamy tutaj silnik, słuchajcie, dwieście pięćdziesiąt watów, ale i może na tym zakończę. Jest możliwość, jakby co, jest możliwość, aczkolwiek jest to w pełni legalny rower, ma napisane dwieście pięćdziesiąt na y, silniku, nie ma manetki, więc jest to y, traktowany jako w pełni legalny rower, którym można jeździć. Z bardzo fajnym oświetleniem, z błotnikami, bagażnikiem, ze wszystkim, co jest tylko możliwe. Cały system jest na czterdziestu ośmiu woltach, to po pierwsze. Po drugie, bateria jest trzynaście amperogodzin i ta bateria y, powinna według mnie wystarczyć, bo nie będę na pewno robił takiego długiego testu pokazującego zasięg roweru, ale powinna wystarczyć na jakieś pięćdziesiąt kilometrów kręcąc. Rower wyposażony jest z, w czujnik nacisku, czyli tak zwany czujnik tensometryczny, który czym bardziej naciskamy, tym szybciej rower jedzie. Aczkolwiek mamy pięć biegów, które ustawiamy w taki sposób, że na każdym z biegów mamy różne prędkości i teraz Wam to pokażę, na którym biegu ile, jaka prędkość jest. Zaraz będziecie to widzieli.